Słuchaj, gnijąca głowa to ostatnia rzecz potrzebna wam tam na górze. Lepiej zaczekam na was tutaj. To sprawa między tobą i chłopcem. Racja, ale jeśli ktoś cię znajdzie... Na piękne, mięciutkie cycuszki, siew. Udało się wam. Wybacz, musieliśmy tu przyjść. O nie, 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 nie. nie. Albo co tam, trudno. Pilny cię głowie do naszego powrotu. Dam radę, nie, jednak. O. Dobra, gotów? Chodź. Spójrz! Jesteśmy na palcach giganta. Przed nami najwyższy szczyt. O tam! Co robisz? Nie mam już nic do ukrycia. Możemy iść? Już tak blisko? Chłopcze, Hmm. Chłopcze? Nie, nic. Myślałem, że będę już słyszał głosy. Halo! Jest tu ktoś? Co to za miejsce? Musieli tędy przechodzić, gdy opuścili Midgard ci, którzy przeżyli. Po co wierzyli, żeś te twarze? Może to wszyscy giganci, którzy uciekli z Midgardu? Nie było ich zbyt wielu. Odyn i Thor zawsze muszą wszystko zepsuć. Ten strażnik. Nie czuję ich tu. A powinienem. Nikogo tu nie ma. Co się z nimi stało? Czemu mama nas tu przysłała? Każda odpowiedź rodzi kolejne pytania. To twój topór, to mama. Spójrz, kłóci się z gigantami. Ona znała gigantów? To my, przy pierwszym spotkaniu z wężem świata, ale jak. Nasza walka z Baldurem. Ale to się dopiero stało. Czekaj. Oni wiedzieli o wszystkim, co się wydarzy. Patrz, smok na górze, a tutaj kamieniasz? Te wszystkie malowidła. To jest nasza historia. Nie. To twoja historia. Ale co to oznacza? Że nie tylko ja w tej rodzinie miałem sekrety. Nie wiedziałeś. Była gigantem. Jestem gigantem. Czemu to ukrywała? Wysłała nas tu, wiedząc, że to znajdziemy. Czemu nie powiedziała nam prawdy? Musiała mieć ważny powód. Baldur nigdy nie chciał odnaleźć mnie. On od początku szukał jej, nie wiedząc, że zamieniła się w proch. Jeśli miała jakiś plan, to jej ufam. Bezgranicznie. Poza tym. Póki co miała rację. Chodź! Jesteśmy już tak blisko. Tak. Bardzo blisko. Patrz, to mamy. Była tu. Przewidziała każdy krok, który zrobiliśmy, jakby zawsze z nami była. Strzegła nas. Wiodła do domu. Skończmy to. Ojcze. Nie. Zrobimy to razem, synu. Kocham cię, mamo, giganci naprawdę odeszli. Nic tu po nas. Chodź. Czyli skoro mama była gigantem. Jestem po części gigantem i bogiem. I śmiertelnikiem. No tak. Nie rozumiem tylko jednej rzeczy. To imię na ścianie. Giganci nazywali mnie Loki? Loki. Takie imię chciała ci nadać matka po narodzinach. Tak, musiałeś się nazywać dla jej ludu. Ale czemu? To pytanie na kiedy indziej. Wracajmy do domu. Chciała się tu znaleźć. Być wśród swoich. Ale czy wiedziała, że to będzie tak wyglądać? Chciała, żebyśmy to zobaczyli? Chciałabyśmy to rozgłosili? Czy zachowali w sekrecie? Nie. N nie wiem. Co mamy zrobić? Chcę, żebyś sam zdecydował. O. Ojcze, czemu dałeś mi na imię Atreus? Wiem, że nie po żadnym Bogu. Ha! Nie. To żołnierzu. Spartaninie. Wielkim wojowniku? Każdy Spartanin jest wielkim wojownikiem. Szkolimy się od narodzin. Nasze życie to dyscyplina, służba, walka i śmierć. Jest ponure. I my też tacy byliśmy. Hmm. Ale Atreus ze Sparty różnił się od pozostałych. Uśmiechał się nawet w czarnej godzinie. Był szczęśliwy. Dawał nam nadzieję na to, że choć byliśmy narzędziami wojny. Nie straciliśmy człowieczeństwa, dobroci. Kiedy nadszedł jego czas, by w końcu polec w bitwie, jego poświęcenie uratowało niezliczone istnienia i odmieniło losy walki. Zaniosłem go do domu na tarczy i pochowałem zgodnie ze spartańskim obrządkiem. Jego wspomnienie pomagało mi w trudnych chwilach. Wow, opowiedziałeś porządną historię! A Mimir przegapił. że mama wysłała nas również po to, byśmy komuś pomogli. Pomyśl, co zrobiłby Atreus ze Sparty? A co zrobiłby Loki? Hmm, to dziwne imię. Dobrze, że nazwałeś mnie inaczej. Chłopcy, jak dobrze was widzieć. Chyba mam dość krasnoludów jak na jeden dzień. Co się stało, Mimirze? Wykonali nieprzyzwoicie dużo pomiarów, po czym zaczęli psioczyć na pogodę. Gdzie mamy cię zabrać? Co byście powiedzieli na gdziekolwiek, byle nie tutaj? Muszę was ostrzec. Minęło więcej czasu niż wasze A śnieg, który zaczął padać, gdy zginął Balgier, stał się czymś więcej. Jednym z omenów. Omenów? Nadejście zimy? I to nie byle jakiej. Ta ma panować przez całe trzy lata. Koniec nadejdzie. Pragnę. Tak. Po Tak. Będzie śnieg. Więcej śniegu. A następnie koniec świata. Mniej więcej w tej kolejności. Kolejna przepowiednia. Nie, bracie. Przepowiednia nie przewiduje tego przez najbliższe 100 lat. Zmieniłeś co? Przepowiednia nie liczyłam. Mówię ci, to Fimbul Winter. Czuję to w jajcach. Tym razem będzie srogo. Przestań o tym mówić. Zaczynasz mnie stresować. Prędzej czy później musi spaść śnieg. Nie chodzi tylko o śnieg. Dobrze wiesz. To kres czasu. Jak śmiesz zmuszać mnie do rzeczowej kłótni? Co jest? O pogodzie rozmawiamy. Ostatnio upał, jakby zerzał. On chce powiedzieć, że zbliża się Fimbulwinter, Winter, chłopcy. Zima, po której nie będzie już nic. Czuję to w klejnotach. Y -y, tak, wiem. Słyszeliśmy. Jeśli wracacie do domu, nie zatrzymujcie się no i nie umierajcie. A jeśli nie wracacie, patrz wyżej. I tyle. Wyjdziecie tam w końcu czy nie? Niech to Wieża pochłonęła kamień jedności, prawda? Chciałem znów polecieć. Tak, jaka wielka szkoda. Jeszcze raz, Skąd o wiedział przed nami o naszej podróży do Jotunheimu? Odyn jest niezwykle mądry, chłopcze. Niemal tak mądry, jak mu się wydaje. A do tego zbiera przepowiednie. Gromadzi wszystko, co tylko dotyczy przyszłości. Potem łatwiej mu udawać wszechwidzącego, wszechwiedzącego. Ale jego sekret tkwi w kontroli. Kontroli nad przyszłością, nad własnym losem. Chce władać każdą krainą w każdym świecie, jaki tylko istnieje. I zrobi wszystko, by wyeliminować każdą oznakę sprzeciwu. Nawet jeśli dziś nie stanowisz zagrożenia, może sobie ubzdurać, że kiedyś zaczniesz. Więc rozumiesz, nieważne, jak dowiedział się o tym przed wami. Ważne, że się nie myli. Trochę Pora odpocząć Prześpię całą zimę No dobra Ujdzie w tłumie Śpi Nie musisz powtarzać